Hi, I'm Jeremy Parker with the World's Greatest Pot.
Witajcie, nazywam się Jeremy Parker, a oto najlepszy garnek świata.
It's a cooking pot with a built-in strainer.
To garnek z wbudowanym durszlakiem.
Here's how it works.
Oto jak działa.
You boil your pasta in here, the water drains out, but the pasta stays inside.
Gotujesz makaron, odcedzasz wodę, a makaron pozostaje w durszlaku.
Just lift the basket and it's ready to serve.
Wyjmujesz koszyk i makaron jest gotowy do podania.
Boil potatoes, drain the water, and mash them right back in the same pot for quick, easy mashed potatoes.
Gotuj ziemniaki, odcedzaj wodę i przygotuj aksamitne pire w tym samym garnku. Pomyśl tylko, ile czasu zaoszczędzisz.
Think of all the time you'll save. And be honest, how many of you done this?
Przyznaj się, ile razy to robiłeś?
You hold a strainer in one hand, pour hot water out with the other.
Trzymałeś durszlak w jednej ręce, a drugą wylewałeś gorącą wodę. To zawsze kończy się tragedią.
It's always a disaster. But this is the world's greatest pot.
Koniec z tym. Dzięki najlepszemu garnkowi świata powinien znaleźć się w każdej kuchni.
Every kitchen should have one. Cook mussels and clams.
Gotuj małże.
When they open up, just pull the basket and it's ready to serve.
Kiedy się otworzą, wyjmij koszyk i gotowe. Serwuj je z dodatkiem masła i cytryny.
That with a side of butter and lemon, it's so delicious and really easy to make.
To takie pyszne, a przede wszystkim łatwe w przygotowaniu.
And there's no easier way to cook up that gooey, gooey mac and cheese.
Nie ma prostszego sposobu na zrobienie pysznego makaronu z serem. Sam spróbuj.
Now try this. Fill the pot with just a little water and use it for steaming vegetables.
Wypełnij garnek odrobiną wody i gotuj na parze warzywa takie jak brokuły, brukselki, szparagi, a nawet kolby kukurydzy.
Steam broccoli, Brussels sprouts, asparagus. It's perfect for corn on the cob. And with the see-through lid, you can watch everything as it cooks.
Szklana pokrywka sprawia, że możesz doglądać potrawy podczas gotowania.
I just love this for boiling eggs.
Uwielbiam gotować w nim jajka.
And this will fit about 18 large-size eggs.
Ten garnek pomieści ich wiele. Kiedy są ugotowane, wystarczy wyjąć koszyk i przełożyć jajka na chwilę do zimnej wody.
So when they're ready, just pull the basket out and put it directly into ice cold water. Let that blanch for a minute so when you go to peel it, the shells just fall right off.
Dzięki temu przy obieraniu skorupka będzie odchodzić sama. To takie proste.
Do the same thing to blanch tomatoes or this broccolini to keep that rich green color and flavor locked in.
Postępuj podobnie, kiedy chcesz sparzyć pomidory lub zblanszować brokuły, aby zachować ich zielony, soczysty kolor i smak. Nie wyrzucaj kości.
And don't throw away those bones. Cook them down to a delicious bone broth soup.
Ugotuj z nich pyszny bulion. To takie proste.
It's that easy, you'll use it every day.
Będziesz używać tego garnka codziennie.
Jestem samotną mamą i ten garnek zmienił moje podejście do gotowania.
I'm a working single mom, and this has been a lifesaver. It's quick, it's easy, it's safe.
Jest prosty w użyciu i bezpieczny.
I love it.
Uwielbiam go.
Jem dużo warzyw i uwielbiam ten garnek do gotowania na parze.
I eat a lot of veggies, and I like to use it when I steam vegetables.
To naprawdę najlepszy garnek świata.
It's the world's greatest pot. I love
Jest wyjątkowy.
$39.95.